Tak.
Cześć kochani!
Cześć!
Witamy w nowym vlogmasie, którego pomysłodawczynią jest obecna tu Karola. Bo ja powiedziałam, że ja tego nie robię. Ja nie mam pomysłu na to i w ogóle nie mam e, koncepcji. A Karola mówi, ja mam tysiąc koncepcji. No i zaraz się przekonamy, czy te jej koncepcje są słuszne i właściwe. Słuchajcie, prezentownik, czyli pomysły na prezenty, takie last minute, takie, co możemy już kupować i będziemy zadowoleni. <laughs> Zaraz się okaże. Bo całą listę takich prezentów ma Karola i ona będzie mówić, a ja będę mówić, czy fajne, czy nie. Wykluczyłyśmy z tej listy biżuterię, bo piękną biżuterię już pokazywałyśmy na kanale. Wykluczyłyśmy ubrania, bo też już były, ale wszystko inne jak najbardziej tak. Prezenty będą tanie, prezenty będą droższe, prezenty będą dla niego, dla niej, dla starszych, dla młodszych, takie zróżnicowane, bo tak kazałam jej szeroko iść. I czy będą trafione i fajne, to się okaże. Jak się okaże, że będą bardzo fajne, to zaraz powiecie, Karola niech sobie założy swój kanał. He, ale nie. Nie, bo Karola ma dużo roboty ze mną jeszcze. Więc nie, <laughs> słuchajcie, nie mam pojęcia, co ona tam znalazła i teraz ona będzie mówić. Jakieś zdjęcia tutaj będą się w międzyczasie pojawiały, wkleimy, żeby było atrakcyjnie.
Znaczy tak, powiem tak, nie mam, nie, niektóre rzeczy to nie mam takiego konkretnego, po prostu mam pomysł, ale to też zależy od tego, co wy lubicie, więc nie chciałam podawać takich konkretnych, ale to będziemy mówić.
Powie tak. Dobrze. Słuchajcie, tak tytułem wstępu. Rozgadała się ta Karola, prawda? Nawet mój pan małżonek mówi, bo on coś tam czasem coś włączy, mówi, o ta Karola rozwinęła skrzydła, żeby ci nie uciekła. No, to nigdzie nie uciekaj, tylko dawaj te prezenty. Zaczynamy, słuchajcie, ja nie wiem, więc moje reakcje, moje miny, wiecie, będą takie spontaniczne, więc nie wiem, co ona wybrała, bo po prostu ja jej powiedziałam, wybierz, a omówimy to podczas vloga i teraz na gorąco lecimy. Jak będzie przeszkadzał mój synek, który jest <laughs> na zdalnym nauczaniu pokój obok, to wybaczcie. Dobra, lecimy, ciach.
Dobra, to zaczniemy od droższego prezentu dla faceta.
Droższego dla faceta, słucham.
Jest to albo nowy Xbox, albo nowe PlayStation.
No i tak, ja już tłumaczę, słuchajcie. Jesteśmy w posiadaniu nowego PlayStation pięć. Pan małżonek kupił, nie pytajcie jak. Jeździł po całej Warszawie, yy, kupił to PlayStation. Oczywiście kupił drogi, drożej i tak dalej, ale on jest tak przeszczęśliwy z tego PlayStation. Mój pan małżonek, od razu do tego Wam mówię, o, może zrobię zdjęcie, ma taki specjalny fotel, w którym zasiada, taki miękki, taka pufa wielka. Tam może sobie te piloty włożyć też w tą pufę i sobie siedzi i słuchajcie, gaminguje i jest zachwycony.
O.
No i teraz tak, dziewczęta, jak do tego trzeba podejść? Trzeba podejść, niech siedzi na tyłku i sobie gaminguje, niż by tam latał nie wiadomo gdzie. Więc słuchajcie, te PlayStation nie są takie złe, bo jak on sobie PlayStationuje, to ja albo książeczka, albo coś sobie tutaj na vloga przygotuję, albo jakieś inspiracje, albo nawet sobie magazyn przejrzę w spokoju. I ja to lubię. Słucham, Karola?
Jest tylko jeden minus.
Jaki?
Jak chcesz obejrzeć serial, a on gra.
A on gra, tak, tak. No to serial to wtedy tylko na tablecie w sypialni, inaczej nie da rady. Rzeczywiście tak. Natomiast mi te seriale teraz nie mam czasu, bo powiem Wam, że te vlogmasy to tak nam dzisiaj widzicie nie pierwszej świeżości ta moja buzia, bo jesteśmy rzeczywiście zmęczone tymi vlogmasami, ale też nakręcony, jak widać. A Red Bulla nie wypiłam, a jakaś nakręcona jestem. Słuchajcie, tak, PlayStation, Xbox to jest jak najbardziej wspaniały prezent, drogi, ale każdego.
<laughs> Uszczęśliwi każdego mężczyznę.
Jeżeli coś ma z grani,
Chociaż ja nie powiem. Z PlayStation bym się ucieszyła, Xboxa mamy, ale powiem zaraz dlaczego bym się ucieszyła z PlayStation.
mów od razu, mów od razu.
Więc kolejny, y, kolejny pomysł na prezent. Y, jest to gra, która jest tylko na PlayStation.
Okej.
Gra nazywa się Wiedza to potęga.
Wiedza to potęga, taka gra. I na czym polega ta gra? Wczoraj mi coś wspominałaś.
Tak. I to jest gra dla chyba pięciu lub sześciu osób max. I każdy musi mieć swój telefon.
Okej.
Ściąga się aplikację.
Okej.
Mm, aplikacja tutaj jest, bo aplikacja też się nazywa Wiedza to potęga.
Pokażemy tutaj zaraz screeneczka.
Mm, tak, i mając tą aplikację, jest tak jakby gra na Xboxie, gdzie wyświetlają się różne pytania i każdy odpowiada. I kto pierwszy gra się ze znajomymi i trzeba tam jakby wyjść na taki szczyt piramidy i to się wygrywa.
Aha, no to fajnie, bo to taka interakcja.
Tak to...
Super.
No.
Pokażemy zaraz. Taka interakcja, razem się bawimy, razem się śmiejemy i kto mądrzejszy, ten wygrywa.
Tak, i są jeszcze tam, ym, tak jakby trzeba też przeszkodzić swoim znajomym, wysyłając im tam jakieś tam różne bomby, jakieś tam, że lód się pojawia i żeby coś...
Albo szybszy. Mega. Jestem na tak, jestem na tak.
Tak, i jest świetno. G- bardzo tania, bo chyba około pięćdziesiąt złotych ta gra kosztuje, więc jest, no dlatego chciałabym PlayStation, a niestety mamy Xbox.
Aha, okej. Okay. No trudno, no ale trzeba się cieszyć tym, co się ma. Dawaj dalej z tej listy.
Kolejny prezent z tych tańszych to jest yy, planszówki.
Planszówki. Jakaś konkretna?
Tak, mam y, cztery fajne, naprawdę fajne planszówki.
Słucham. Dajesz
Jedna to jest Party Time, y, druga to jest Dopasowani, Karty Dżentelmenów, bardzo śmieszne, i Ego.
Party time. Dopasowani. Karty dżentelmenów. Bardzo śmieszne.
I Ego na przykład fajna jest edycja na przykład dla par, czy dla, dla starszych osób Ego Love.
Ego. Ego love. Love nawet.
No, więc no planszówki to zawsze
Dobrze. Okej. Okay. Dobrze, planszówki to jest też fajny pomysł. E, oby były tylko trafione i ciekawe. Dawaj dalej.
gramofon z takich droższych prezentów.
No i właśnie tutaj ja nie rozumiem, bo ten gramofon y, widzę, że słyszę, widzę tam na storiesach, że tak ludzie zaczynają kupować powrót do przeszłości. <laughs> Tak? Y, no jest to jakiś pomysł, o ile ma się winyle.
No trzeba kupić jeszcze winyle. No niestety to już też, też jest drogie.
No właśnie. Ale słuchajcie, to, to coś takiego to można kupić raczej do domu, gdzie jest przestrzeń, a nie do mieszkania mniejszego. Tak mi się wydaje.
Znaczy powiem Ci tak, że ten winyle teraz są, nie są duże, bo, bo ja Mateuszowi kupiłam taki, on jest płaski.
Aha, są mniejsze.
Wygadała się?
Już dostał.
Już dostał, dobra, uff.
<laughs> Już dostał, już dostał, był najszczęśliwszym człowiekiem na świecie.
<laughs> Dostał. Zadowolony? A, widzisz.
Dam... Ostatni raz tak szczęśliwego go widziałam w pierwszym miesiącu naszego związku.
Na pierwszej randce.
<laughs>
Proza życia, kochani. A czy kupiłaś mu jakąś tam muzę, tak, do tego?
Dwa winyle mu kupiłam, tak.
Cudownie.
Jeden Queen, a drugi jakiś tam, co on lubi, nie wiem, nie znam, mogę zdjęcie wrzucić.
Queen. Okej. No tak, Queen to wiadomo. Oczywiście, idziemy dalej. Ciach, ciach.
Następna rzecz i dla dzieciaków, i dla starszych, dla osób, które lubią na przykład oglądać dużo filmów i poczuć się jak w kinie, to urządzenie do popcornu.
Tak? Urządzenie do popcornu. Słuchajcie, jeżeli się rzeczywiście je ten popcorn dużo, to jest fajnie. Ja mam oczywiście rozwiązanie takie, że mam mikrofalę, ale nie każdy ma. Takie urządzenie może być ładne,
Popcorn z mikrofali nie jest zdrowy.
nie jest zdrowy, a z tego urządzenia bardziej?
Tak, ponieważ wrzuca się same ziarna.
A nie, że tam są natłuszczone.
Tak, i ten popcorn robi się ciepłym powietrzem.
<gasps> Ciepłym powietrzem, bez tłuszczu.
On jest bez tłuszczu.
Ale on tak wtedy chyba już nie, nie smakuje.
Dlatego, dlatego ja rozpuszczam sobie trochę masła yy, w garnku i później ten popcorn, bo on faktycznie nie trzyma się sól przede wszystkim.
Okej.
Bo ten popcorn nie jest tłusty, on jest po prostu suchy.
Okej.
No popcorn, no tak.
Zdrowy, suchy popcorn.
I polewam go masłem, delikatnie solę i mam taki solono-maślany popcorn.
No, dobrze to zabrzmiało. Fajny pomysł. Dalej.
E, tak, no to dla osób, które na przykład lubią gotować, kolejny pomysł na prezent to jest książka, którą mnie bardzo ucieszy, nie ucieszyła, ale mam nadzieję, że ją dostanę.
Na święta.
Tak? I jest to książka e, pod tytułem Rozkoszne.
Rozkoszne.
Tak, jest to książka kucharska, wegetariańska i kojarzysz przepis na naszą czekoladę jak z Charlotte.
Tak, tak. To ten sam chłopak?
Tak.
Ojej, wydał książkę, super. Ale to fajnie. A on jest blogerem chyba, prawda? I to jest, słuchajcie, fajne, że właśnie w blogowaniu można się rozwijać yy, i właśnie swojego e-booka albo jakieś swoje produkty, swoją linię ubrań, super.
Tak, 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 tak. I książka jest przepiękna. No i też jest piękna okładka.
Przepiękna, piękne zdjęcia. O, o, dobrze, dobrze, dobrze. Da, da, dawaj dalej. Ja to...
To jest pre- pomysł na prezent dla taty, dziadka, no w sumie też dla faceta.
To zawsze problem.
Jest to personalizowana skrzynka na narzędzia.
Personalizowana, i że możesz sobie inicjały tam swoje.
Nie, że na przykład możesz... Ja tutaj wrzucę, bo ja taką znalazłam. Myślałam, żeby tacie taką kupić, ale okazało się, że mój tata już ma tyle tych skrzynek, że nie potrzebuje.
Okej.
Y, można sobie zrobić każdy, jaki się chce napis na tej skrzynce na narzędziach.
Suzy Life i skrzynka, słuchajcie, z obcęgami, nie?
<laughs>
<laughs> I młotkiem.
No nie, no dla majsterkowicza super sprawa. Mój tata też taki majsterkowicz trochę. No, fajny pomysł. Dobrze, dalej.
To teraz pomysł dla każdego.
O, słucham.
Dla rodziny, dla kobiety, dla mężczyzny.
Uniwersalnie. Dajesz.
Voucher na sesję u mnie. <laughs>
<laughs> Ale patrzcie, jak się umie zareklamować. Nauczyła się. Voucher na sesję zdjęciową. Słuchajcie, to jest świetny pomysł. Sesja świąteczna, poświąteczna, świe- sesja ciążowa, sesja narzeczeńska, rodzinna, dzieci Wam rosną, kurczę, zaraz wyrosną.
Rodzinna, narzeczeńska, tak.
Karola mi tam czasami jakieś jedno, dwa zdjęcia zrobiła, później mi przesyła, bo nam Facebook, prawda, pokazuje. Oh my gosh, taki był mały Marcel, a teraz już taki duży. No to jest fajna rzecz, fajna, fajny pomysł. Zresztą niektóre z Was zamawiają sesję zdjęciową Karoliny. <laughs> Wiem, wiem. <laughs> I są zadowolone. Wiem, wiem. Super pomysł. Dawaj dalej.
Mm, to następny pomysł, to może być pomysł dla pary lub dla kobiety, w sumie dla mężczyzny też. To jest voucher na masaż.
Voucher dla, na masaż.
Ja dostałam taki voucher razem z Mateuszem, dostaliśmy na urodziny.
Okej.
Jestem przeszczęśliwa, że idziemy na ten masaż, bo dostaliśmy voucher na, dla mas- na masaż dla par.
Cudownie. Bardzo miło. I można się odprężyć i rzeczywiście, bo
I wydaje mi się, że w tych czasach teraz, kiedy jest ten COVID i to wszystko, po prostu taki dzień odprężenia, taka chwila, że zapominasz o tym wszystkim jest.
ciekawe, czy będziesz leżeć na tym łóżku w maseczce.
Podejrzewam, że niestety tak.
<laughs> Że tak. Ale słuchajcie, to jest fajny pomysł, bo sami sobie nie robimy takich prezentów, albo robimy za rzadko, a jak mamy taki voucher, no to warto go wykorzystać, trzeba go wykorzystać, więc idziemy na ten masaż. Rzeczywiście, masaże to jest jednak przyjemna rzecz, sama coś o tym wiem. Dawaj dalej.
No to taki prezent ręcznie robiony, to właśnie ręcznie robiony stroik. Taki jak zrobiłyśmy razem kiedyś.
O, to jest cudowny pomysł w ogóle na prezent, wspaniały. Ja kiedyś dostałam taki stroik i mam go do dzisiaj. Fajny pomysł na prezent. No i to co roku sobie taki stroik wyjmuje się, prawda?
Tak.
I stawia na stół z dniem na przykład pierwszego grudnia. Cudowny pomysł. Dawaj dalej. Stroik, no wieniec, wiemy o co chodzi. My.
No tak, wieniec, stroik, no.
Wieniec adwentowy. Dawaj dalej.
<laughs> Tak, głośnik.
Masz coś tam jeszcze? Głośnik to jest rzecz dla niektórych bardzo ważna.
Wiesz, ten Marshalla, tak.
A ten Marshalla to już w ogóle taki wypasiony, ale rzeczywiście głośnik się yy, przydaje, bo to też ładnie wygląda estetycznie, pomysłowo i wszyscy szaleją za tym głośnikiem Marshalla.
Teraz z tańszych prezentów to są sojowe świeczki.
Trendy. Mhm.
Tylko właśnie sojowe.
Soja. Dlaczego?
Są zdrowsze przede wszystkim i się dłużej palą i mają, wydzielają ładniejsze zapachy.
Mhm. Mhm. Okej, dobrze. Może kiedyś spróbuję. Dawaj dalej.
Jakaś taka byłaś niezadowolona.
Nie, no bo świeczki, mam piękne świeczki w domu, moje jeszcze z Jewel Candle tak mi pachną. Nie mogę się doczekać, co w trzeciej będę miała jaką biżuterię, bo mi się dwie fajne trafiły.
No dobra, te świeczki są super, to prawda, że ta biżuteria jest w środku, to, to, to warto, to jeszcze te świeczki, tak podkreślam.
No, no. No, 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 no. Dawaj dalej.
E, no to na przykład dla kobiet zestaw do hybryd.
To nie dla mnie, bo mi to nie wyszło.
No nie dla ciebie, ja wiem, że to nie dla ciebie.
<laughs> Nie, ja wiem, że nie, tu Suzy nie dasz rady. Dobra, dobra. Dawaj dalej, ale to jest fajny pomysł, jeżeli rzeczywiście ktoś jest manualny, no nie chodzimy na te paznokcie tak trochę... Hmm.
Powiem tak, ja, ja zawsze chodziłam do salonu paznokcie robić. W marcu, kiedy zamknęli wszystkie salony, zaczęłam robić paznokcie sama i tak się wkręciłam, tak mi się to spodobało, że do teraz.
I bardzo ładnie Karola robi estetycznie, zgadza się sobie, bo widzę.
Że do teraz. I to jest dużo łatwiejsze niż malowanie zwykłym lakierem. To jest najważniejsze, bo nie rozlewa się lakier hybrydowy yy, i tak samo nie zasycha, dopóki nie włoży się go do lampy, więc jeśli się pomaluje skórkę, to w każdej chwili można ją ładnie wytrzeć i naprawdę ja nie potrafiłam malować zwykłym lakierem paznokci.
Okej. Okej.
Hybrydowym daję radę.
Dla zdolnych dziewczyny manualnie, tak, dla mnie nie. Dalej.
Pomysł dla faceta na prezent to jest karafka z szklankami do whisky.
O! To ładne, jak ładną karawkę znajdziesz, to bardzo ładny, estetyczny, jak z tych seriali takich drogich, <laughs> Dynastia i te sprawy.
Taką kryształową, tak. Tak, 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 tak.
Bardzo fajny pomysł, tak?
Tak.
Tylko ktoś musi pić mocny alkohol.
Mm.
U mnie by to nie przeszło, bo my jesteśmy winiarze albo bąbelki.
Tak.
Ale tak, rzeczywiście fajny pomysł. Dawaj dalej.
Instax.
Taki aparacik.
Tak.
Pstryk. O, to zawsze miłe sobie uwiecznić chwilę.
Tak. Tylko tutaj trzeba pamiętać, że niestety wkłady do Instaxa są drogie, więc yy, z tym też trzeba uważać, bo jedno zdjęcie z Instaxa to jest koszt około czterech złotych.
O! Ojej, no to rzeczywiście tak drogo, no ale taki gadżet fajnie mieć.
Jako gadżet na wakacje super.
Różowy, biały.
Ja, ja mam, yy, ja mam Instaxa, ale mm, miętowy?
Jaki kolor? Miętowy.
Tak. Yy, ale niestety korzystam z niego tylko na wakacje i to na zasadzie biorę ze sobą dwadzieścia wkładów, bo to jest stuwa, to kosztuje. sto złotych kosztuje około dwadzieścia wkładów, tak? I to jest takie na zasadzie zrobimy sobie dwadzieścia zdjęć, więc to nie jest tak, że biorę ze sobą i przywożę sto zdjęć.
Jak telefon. Tu, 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 tu.
Tak. Tylko to jest taki po prostu moment fajny, choć zrobimy sobie zdjęcie Instaxem, więc tutaj to...
Okej. Fajnie. Mamy coś tam jeszcze?
Tak.
Słucham.
Też dla mężczyzn. Jest to personalizowany pad.
Boże.
Ja jestem dopiero w połowie listy.
O matko.
<laughs> Tak, do Xboxa na przykład.
Personalizowany pad, czyli co? <gasps>
Że się samego, samemu go tworzy, można zrobić kolory, napisy, wszystko.
Zrobisz zdjęcie tutaj waszego pada? Bo wiem, że masz.
Zrobię.
Bo to był pomysł Karoli na urodziny, tak?
Na urodziny, tak.
Dla Mateusza. Super pomysł. I w kolorach, jakie lubi i tam.
Tak, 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 tak.
Super, dawaj dalej.
No to dla kobiety droższy prezent to jest depilator ten Philips Lumea.
Aha, ten światłem.
Tak, mam go.
Okej. Masz go? I co?
Tak.
Opowiadaj.
Jest rewelacyjny.
Rewelacyjny. Nogi gładkie jak po Gillette.
Użyłam go dopiero chyba cztery razy, bo to się co dwa tygodnie go używa.
Okej.
No i powiem tak, że mam osiemdziesiąt procent mniej włosków na nogach.
Okay. No to super sprawa. No to super sprawa.
No.
Bardzo ciekawe.
Na początku się go używa co dwa tygodnie, później się go używa co osiem tygodni, a później raz na pół roku. I ja po tych czterech razach, czyli tak jakby tej fazie wstępnej, Widzę takie efekty wow.
Mhm.
Tylko tak. Pierwsze dwa razy nie bolało.
Bolało mocno.
W ogóle nie, nie bolało. Oczy. Bo to jednak błyska na czerwono, ten, ta wiązka laseru.
Trzeba w okularach.
No ja sobie na, na jak pierwszy raz robiłam, to założyłam okulary. Później już się przyzwyczaiłam, ale y, pierwsze dwa razy to robiłam to w okularach, tak?
Okej.
I co boli, to jak się ma lekko, trzeba mieć po prostu ładnie ogolone nogi, bo jak się ma włoska jednego się pominie i jak się przypiecze tym woskiem, to że śmierdzi takim spalonym wosem <laughs> i jeszcze czuć takie, takie po prostu pieczenie, no ale to, to jest tylko, jest tylko tyle, ale polecam bardzo.
Okay. Aha. O, już czuję, czuję ten zapach. To nie, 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 nie. Pieczenie. O nie, nie, dobrze. Dobra, daj, daj, dobrze, dobrze, może kiedyś. Daj, dajesz dalej.
E, następny prezent to jest e, takie jedwabne kimono lub na przykład jeśli ktoś wiąże włosy często i chodzi w spiętych włosach, to jedwabne gumki do włosów.
Jedwabne gumki do włosów to jest super. Ja mam jeszcze coś super. Jedwabną przepaskę na oczy, bo jak rano się budzę, rano się budzę, słuchajcie, tam na przykład o piątej nad ranem jest jasno i ja już nie mogę zasnąć.
Tak, e, też miałam to wpisać, tak.
Mam przepaskę na oczy, jest zupełnie inny sen, od razu zasypiam i najlepiej, żeby ona była właśnie jedwabna, bo wtedy jest delikatna dla skóry.
To ja jeszcze coś powiem, że jedwabne poszewki.
Jedwabne poszewki, tak, to nasza koleżanka y, poleca też, Małgosia. E, Dobrze się na nich śpi i podobno ma się mniej zmarszczek, więc może sobie kupię.
I też włosy się mniej niszczą.
I włosy się mniej niszczą.
Więc na przykład też jedwabne czepki na włosy, jeśli ktoś ma na przykład kręcone włosy i nie chce, żeby się zaburzały te loki, nie wiem, myje je wieczorem i idzie spać na przykład, to wtedy właśnie jedwabne czepki na włosy. Ja co prawda jakoś, nie wiem, nie czułabym się komfortowo śpiąc w czepku, ale wiem, że moja babcia do dzisiaj tak robi.
Dobrze. Nie. Nie. <laughs> Dobra, Karla, my chyba już długo gadamy, co? Już przynudzamy.
siedemnaście minut.
<gasps> O matko!
To jeszcze szybko powiem y, resztę i, i już kończymy, bo jeszcze mam ceramikę. Piękną taką y, ceramikę, takich fajnych, na przykład ta firma Trzask chyba robi piękną ceramikę. Y, zestaw zimowych herbat, to ja bym się mega ucieszyła z tego.
O tak! Ja też. Herbatki tak.
Y,
I do tego jeszcze syrop malinowy, jakiś taki dobry.
tak, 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 tak.
Dobra, to jest, podoba mi się.
Wyciskarka na przykład wolnoobrotowa też jest super pomysłem.
Mam, lubię, używam.
A co do jedwabiu, to na przykład jedwabne maseczki po prostu.
Tak, też są takie szyte, słuchajcie, jedwabne maseczki zamiast bawełnianych.
Tak.
I
I na przykład y, album fotograficzny z, ze wspólnymi zdjęciami, tak wywołane te zdjęcia, ładnie zrobiony album.
cudownie.
No.
Ja zresztą mojej mamie w tym roku, tak jak co roku, wysyłam kalendarz z naszymi zdjęciami. Ja, Marcel, Marcel, Marcel mąż, ja, Antoś, pies. <laughs> Zawsze na dwanaście miesięcy wyszukuję takie nasze zdjęcia. Najczęściej z wakacji i wysyłam, mama jest przeszczęśliwa i co miesiąc ma córkę tam z rodziną, bo mama w Szczecinie, a ja w Warszawie, więc to jest też bardzo fajny pomysł, taki kalendarz z zdjęciami. Dobra, kończymy, kończymy, całujemy, dziękujemy dziewczyny, jeżeli się podobało.
Łapki w górę przede wszystkim dla Karoliny, która przygotowała ten prezentownik Karola. Myślałam, że trochę tam tutaj będzie bu, a tu było wszystko praktycznie fajne, spodobało mi się. Dajcie znać, jaki jeszcze macie pomysł na szybki prezent i czy Karolina się wykazała łapką w górę. Całujemy, dziękujemy, kochamy, pa!
Pa!
Ale to wymyśliłaś, gwiazda! No, no.